Uważam, że kiedyś dużo bardziej wierzyłem w to, że każdy może się zmienić, że ludzie się zmieniają. Z wiekiem coraz bardziej rozumiem, że jakaś część ludzi, niewielka, się zmienia i chce zmiany, a wielu ludzi chce tej zmiany tylko deklaratywnie, na poziomie słów.
Mhm.
Natomiast jak przychodzi już do momentu zapłacenia ceny za tę zmianę, to bardzo szybko wycofują się rakiem. To już nawet nie chodzi o samą sprzedaż, tylko powiedziałbym nawet to jest tak samo w kontekście sportu, zdrowia, wszystkich innych rzeczy, nie wiem, walki z nałogami, czy rzucenia różnych niesprzyjających, tak nazwę, nałogów, no to wtedy się okazuje, że jak trzeba zapłacić cenę, to wiele osób już nie chce się zmieniać, nie?
Wszelakim.
I dlatego wydaje mi się, że to jest jeden z takich punktów, w których jak sobie obserwuję siebie, to kiedyś myślałem sobie, że faktycznie każdy może się zmienić. I w sensie może, ale widzę dzisiaj, że wiele osób od 15, 10, 5 lat powtarza i słyszę od nich to samo i nie widzę żadnych zmian.